Na FNAF Security Breach fani, w tym ja, musieli czekać ponad 2 lata. Pierwotnie gra miała wyjść w 2020 roku i podtrzymać streak związany z wypuszczaniem kolejnych gier. Jednak przez problemy z pandemią jej premiera została przełożona na późny 2021 rok. Aby ponownie nie odkładać gry w czasie, została ona wypuszczona w grudniu 2021 roku. Dzisiaj przeanalizuję wszystkie jej zalety, jak i wady oraz omówię, czy na obecną chwilę warto jest ją kupować. Zapraszam do oglądania. Graficznie gra wskoczyła na ogromnie wysoki poziom. Nie tylko sama placówka wygląda przekozacko, ale również świetnie wypadają cutscenki. Przypominając sobie, jak wyglądała pierwsza gra w porównaniu do tego, co mamy teraz, skoczyło to na ogromnie wysoki poziom. Osobiście jestem miłośnikiem neonów i LEDów, dlatego tak wykonane miejsce wygląda dla mnie po prostu prześlicznie. Gra jednak straciła tym samym na straszności. W tym przypadku, gdybym posadził przed kompem 10-latka i kazał mu grać we FNAFa 1 oraz Security Breach, to prędzej wystraszyłby się jedynki. Głównie jest to spowodowane faktem, że przed jumpscarem animatroniki nas gonią, co sprawia, że spodziewamy się jumpscare'a, podczas gdy na przykład we FNAF 1 często było to niespodziewane. To oznacza, że fani, którzy liczyli na straszny klimat znany nam z pierwszych części, mogą się tutaj czuć zawiedzeni. Nie wszędzie grafika jednak wygląda ładnie, bo przykładowo kamery jakościowo odstają od pozostałych elementów, jakie widzimy. Dodatkowo jakość graficzna mocno obciąża grę, o czym powiem nieco później, jednak tutaj warto również wspomnieć o RTX-ie, który nie działa. Gra ma zbyt wysokie minimalne wymagania, jednak ci, co mają komputery z kosmosu, również zbytnio się grafiką nie nacieszą. Zależność jest taka, że na bardzo mocnych komputerach, grając na najwyższych opcjach graficznych, granie z maksymalnym RTX-em jest niemożliwe i crashuje grę. Osobiście nie spotkałem się w internecie z kimś, kto grając na najwyższych wymaganiach i z włączonym maksymalnym RTX-em był w stanie płynnie w to grać, a to raczej nie tak powinno działać. Wiele osób po trailerach spodziewało się miejscami dupowatej grafiki, jednak finalnie nie okazała się ona tak zła i pasowała do terenu, w jakim występowała. Na koniec warto wspomnieć na szybko o devscreenie i menu. Menu mogło być lepsze. Szczerze, bardziej mi się podobają fanowskie wersje, jakie wychodziły jeszcze zanim sama gra wyszła, ale to, co dostaliśmy, wcale nie jest tragiczne. Devscreen niczym się nie wyróżnia. Dosłownie niczym. Wiele FNAFów miało obrazy po śmierci wykonane w takim stylu, niemniej jednak tutaj wygląda to całkowicie nijak. Pod względem mechanik gra łączy mechaniki, które cały czas się powtarzają z pierwszych gier serii z różnymi nowymi mechanikami. To znaczy mamy latarkę lub dwie bronie, których możemy używać przeciwko animatronom, są też staffboty, Monty inaczej reaguje na ataki w jego stronę niż pozostałe animatroniki, jednak przechodząc grę musimy również wykonywać różne zadania, wykorzystując te mechaniki mniej lub bardziej. Moim zdaniem to sprawia, że gra jest znacznie ciekawsza, bo nie można powiedzieć, że pierwsze FNAFy działające w kółko przez kilka nocy na jednej i tej samej mechanice cały czas były ciekawe. W grze zostało dodane to, nad czym strasznie ubolewałem w okresie wyjścia Sister Location. W Weselu otrzymaliśmy jak na tamtejsze możliwości FNAFa ogromną lokację, po której mogliśmy się poruszać, jednak cały czas byliśmy prowadzeni za rączkę i swobodne zwiedzanie lokacji było niemożliwe. Tutaj gra już nie każe nam iść w konkretne miejsce, czy nam się to podoba, czy nie, a za to czasem nawet dając nam wolny wybór, mówi, gdzie mamy się udać i faktycznie możemy tam pójść, jednak jeśli nie chcemy, możemy swobodnie poruszać się po dostępnej dla nas części pizzerii.
A po dotrwaniu do 6 rano, co jest głównym celem rozgrywki, możemy w sumie zwiedzać całą placówkę. I narzekanie na to, że łatwo jest się w tym pogubić, jest mówione tylko przez osoby, które nigdy z tą grą nie miały styczności i znają ją tylko z gameplayów youtuberów, którzy na chwilę się w lokacji zgubili. Nie mówię tutaj o tym, że można wszędzie dotrzeć korzystając z mapy, bo sama mapa wydaje się niedokończona, trudno z niej cokolwiek wywnioskować, a sama ona nie działa tak jak powinna, przez co grę można przejść bez jej żadnej pomocy, podobnie jak bez użycia kamer. Jeżeli zaczniecie w to grać, to sami po czasie ogarniecie wszystkie przejścia w lokacji i będziecie w stanie po niej swobodnie biegać. Sam dopóki znałem grę tylko z filmików na YouTubie, czułem się mocno pogubiony w lokacji, jednak wystarczyło raz tą grę przejść i teraz jestem w stanie poruszać się po niej bez absolutnie żadnego problemu. Więc jeżeli ktoś mówi, że lokacja jest za duża i łatwo się w niej pogubić, to znaczy, że nigdy w to nie grał. W grze praktycznie w ogóle nie ma fabuły, a przynajmniej nie ma jej tyle, ile powinno być. Gra została wypuszczona, zanim finalnie została ukończona, więc wiele wątków fabularnych również poznikało. Fabularnie gra nie przedstawia praktycznie niczego. Pojawia się w niej wiele kwestii, które miałyby sens, gdyby nie wycięcie znaczącej części fabuły z gry.
Do not return. It will never be safe. I will miss you.
Freddy, if I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances.
Yes, I am afraid that is correct.
Dodatkowo w plikach znaleziono też masę kolejnych kwestii czy animacji, które zapewne miały być elementami fabularnymi, a które zostały wycięte. Dlatego też uważam, że obecne tworzenie miliona teorii jest głupie, bo za jakiś czas zapewne wyjdzie DLC, o którym za chwilę, i wycięta część fabuły zostanie dodana oraz wszystkie te teorie okażą się bezsensowne. Zanim o błędach, które są główną wadą tej gry, omówię wcześniej jej wymagania. Jak już mówiłem, gra minimalnie wciąż wymaga dość dobrego sprzętu, co jest dość niecodzienne, biorąc pod uwagę, na jakich ziemniakach działały poprzednie FNAFy. Gra ma większe wymagania od Cyberpunka. Serio. Oczywiście z jednej strony nic w tym dziwnego, mamy tu do czynienia z przeogromną placówką, która może swoje ważyć. Jednak z drugiej strony w plikach gry odnaleziono masę nieużytych pokoi, przeciwników, modeli, kwestii itd. To wszystko instaluje się razem z grą i przy tym nie jest w ogóle używane. Gra bardzo mocno obciąża nasz komputer, do tego stopnia, że nagrywanie jej na wysokich ustawieniach graficznych miejscami graniczy z cudem. Zrezygnowano w niej z systemu loading screenów. Wszystko ładuje się automatycznie w zależności od tego, dokąd podąża gracz. Nie psuje to klimatu, jaki panuje w grze, ale przy tym potrafi nam ją ściąć na dobre kilka minut. Nie mówiąc już o etapach gry, w których jej płynność jest wymagana przez na przykład atakujących nas przeciwników, a jednak wciąż gra coś musi ładować w tle, przez co jest to strasznie oporne.
Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
What?
Na słabszej grafie niż minimalne wymagania można w to zagrać, jednak miejscami trzeba z pozycji konsoli pozbyć się shaderów, bo gra inaczej wywala do pulpitu. Jak to zrobić i w których miejscach trzeba to zrobić, omówię w nadchodzącym poradniku. Błędów ta gra ma masę. Nie do końca dobrze działające animatroniki, ładowanie się pokoi i można tak wymieniać bez końca. W rzeczywistości gra ma na tyle dużo błędów, że będąc na samym początku gry możemy nasrać na zablokowane tereny i bez problemu je sobie zwiedzać. Dobiera to powagi całej produkcji, a miejscami staje się po prostu irytujące. Najpewniej błędy gry spowodowały również, że postacie, które w teaserach miały być jej głównymi elementami, w grze nie pojawiają się wcale. I tak na przykład Vanessa jako wróg pojawia się tylko raz i to na dodatek nie stanowiąc dla nas żadnego zagrożenia. A Vanny pojawia się miejscami i służy bardziej jako taki popychacz, żeby gracz nie stał w miejscu, tylko biegł dalej, aniżeli faktyczny wróg. Zakładam, że obie te postacie miały działać zupełnie inaczej, na przykład miały krążyć po całej placówce, a nie tylko po jej wyznaczonych miejscach jak animatroniki, przez co w każdej chwili można się było na nie natknąć. Niemniej jednak w grze ich praktycznie w ogóle nie ma. Warto też zaznaczyć, że nie wszystko, jak wiele osób myśli, jest błędem gry. Przykładowo to, że Chica się za nas teleportuje, jest przez to, jak ona sama działa. Jest to część jej mechaniki. Fakt, dzieje się to za często i nierzadko bezsensownie, ale ta mechanika nie zniknie, a jedynie zostanie naprawiona. Podobnie z biurem w Price Counterze na trzecim piętrze. Wiele osób myśli, że misja, w której bronimy się przed robotami, jest zepsuta i przeszli ją również wykorzystując błędy. W rzeczywistości jednak to jedyny etap, w którym musimy przy pomocy kamer za wszelką cenę nie dopuścić, aby roboty zobaczyły nas w biurze. Cała filozofia. Wspomniałem wcześniej o DLC. Logicznym jest, że skoro z gry zostało wycięte tyle kontentu, to zostanie on dodany w postaci jakiegoś dodatku. Tym razem nie ma ograniczenia czasowego, więc nawet jeśli miałby on wyjść w wakacje, cierpliwie poczekam, bo wiem, że przynajmniej będzie to dopracowane. Błędy są patchami naprawiane w międzyczasie. Czasami lepiej, czasami gorzej. Najbliższa aktualizacja, która ma wyjść lub już wyszła, ma wprowadzić ogromne zmiany w optymalizacji. Gra jak na moje jest świetna. Mimo że wszystkie części FNAFa przypadły mi do gustu, to jednak znacznie bardziej pasuje mi Security Breach z motywem swobodnego poruszania się po placówce, unikając przy tym potencjalnych zagrożeń. Jest straszna, czego spodziewałem się po pierwszych trailerach i tak jak mi osobiście to nie wadzi, tak wiem, że dla niektórych mogło być to sporym minusem. Posiada masę błędów zarówno samej rozgrywki, jak i optymalizacji, jednak jest to do wyklepania. Twórcom trzeba po prostu dać trochę czasu. Ta obecnie kosztuje 140 zł. Jeżeli ktoś nie ma na nią wielkiego parcia, polecałbym poczekać do wyjścia najbliższego patcha lub nawet do pełnego DLC. Przejście gry zajęło mi 5 godzin, gdzie warto zaznaczyć, że w momencie zaczynania grę znałem praktycznie całą. Odblokowałem też wszystkie osiągnięcia, których zdobycie nie jest ani trochę trudne, a po prostu wymaga poświęcenia odrobiny czasu. Nieraz pewnie będę ją jeszcze przechodził, biorąc pod uwagę, że są momenty, w którym daje ona graczowi wolny wybór. Osobiście ją polecam. Z mojej strony to wszystko, dzięki, cześć i na razie.